Cześć, dzień dobry. Znajdujemy się w Piasecznie pod Warszawą. Moi drodzy, w dniu dzisiejszym obejrzymy instalację fotowoltaiczną, dość nietypową instalację fasadową na modułach polskiego producenta firmy Bruk-Bet Fotowoltaika. Instalacja znajduje się na fasadzie budynku w centrum serwisowym firmy Pit-Stops. Chodźcie ze mną, zobaczymy, co kierowało inwestorem w wyborze takiej nietypowej instalacji fotowoltaicznej.
Nazywam się Michał Col, prezentuję firmę Galposter, która od dziewięćdziesiątego siódmego roku zajmuje się instalacjami aż do dzisiaj. Od kilku lat jeden z departamentów zajmuje się fotowoltaiką. Jednym z naszych klientów jest firma Pit-Stop. Firma Pit-Stop po rozmowach z nami doszła do wniosku, że najlepszym rozwiązaniem, jeżeli chodzi o prowadzenie biznesu w dzisiejszych czasach, będzie zainteresowanie się fotowoltaiką. Bezwzględnie najistotniejszym argumentem za tym, żeby firma Pit-Stop podjęła się tej inwestycji, był czynnik ekonomiczny, kryzys na rynku energetycznym, szalejące ceny. W tej firmie jest wykorzystywana nieprawdopodobna ilość urządzeń zasilanych prądem, od podnośników, kompresorów, generalnie wszystkich elektronarzędzi, których używają mechanicy. Dlatego po analizie zapotrzebowania przygotowaliśmy ofertę, którą później zrealizowaliśmy na tym obiekcie.
Nazywam się Dawid Dudek, jestem koordynatorem projektu w firmie Galposter Spółka z o o. Decyzje były dwie tak naprawdę. Jedna, jedną decyzję determinowało miejsce, którego już nie ma e, na tym budynku. Policzyliśmy, jak będzie wyglądało to na fasadzie, e, na elewacji i wyszło nam, że powinno to pracować dobrze. Mamy już w tej chwili pierwsze podglądy do tej instalacji w dni słoneczne i widzimy, że oczywiście ona w lecie nie produkuje takiej ilości energii jak instalacja typowo dachowa, natomiast mieści się to całkowicie w granicach wszystkich możliwości. Dwie instalacje razem ze sobą mają współpracować, taki był zamysł. Instalacja, która jest obecnie na dachu, która jest od kilku lat, jest nastawiona typowo na produkcję w lecie, tudzież późną wiosną, wczesną jesienią, a ta znowuż według wyliczeń była, jest nastawiona na produkcję jesienno-zimowo-wiosenną.
Na fasadzie budynku użyliśmy modułów Perfect Edge trzysta siedemdziesiąt pięć watów w czarnej ramie. Jest ich czterdzieści cztery sztuki, w sumie mamy szesnaście i pół kilowatogodziny instalacji. Są moduły B M Extreme, pełna płytka, co ważne. Nie są niestety produkowane, natomiast bardzo, bardzo wydajne moduły. Do tego dobraliśmy falownik Huawei, hybrydowy oczywiście, ze względu na późniejszą rozbudowę, która nastąpi jeszcze w tym roku, o banki energii.
Realizując projekty dla biznesu, nie widzimy taki trend, że jeżeli rozmawiamy z zarządem, rozmawiamy z właścicielem, zawsze oni są zainteresowani najwyższą jakością. My oferujemy produkt polski z polską gwarancją, firmę o bardzo długiej tradycji. Firma Bruk-Bet koncentruje się na, na, na biznesie fotowoltaicznym już od ponad dwudziestu lat. Produkcja trwa już naście lat, więc to jest bardzo taki istotny element przy podejmowaniu decyzji przez inwestorów. Oferując naszym klientom produkty Bruk-Betu, dwie strony są wygrane, czyli my nie mamy żadnych problemów z jakimikolwiek reklamacjami, z jakimikolwiek problemami technicznymi. Klient dokładnie ma to samo. Cały czas jest produkcja, generalnie nie ma żadnej potrzeby, żeby tą, tą instalację serwisować, co jest zaskoczeniem dla wielu klientów, ze względu na to, że cała masa firm w warunkach gwarancji zapisuje konieczność serwisowania, dosyć częstego odwiedzania tych, tych instalacji. Klient ma to, co najistotniejsze, czyli święty spokój, działającą instalację, produkującą prąd, oszczędności, on może się skoncentrować na swoim biznesie.
Zyski obu instalacji, dodając je razem do siebie, dzień podobny jak dzisiaj, kiedy jest troszkę bardziej słonecznie, a mniej zamglone to słońce, generują około stu czterdziestu pięciu do stu pięćdziesięciu kilowatogodzin przez cały dzień. Więc myślę, że obie instalacje szesnaście i pół i jedenaście kilowatów to dobry wynik. Chcemy mieć święty spokój i chcemy ten spokój przekazać inwestorowi. Wybór polskiego producenta z Tarnowa, Bruk-Bet Fotowoltaika, jest moim zdaniem jednym z lepszych wyborów, o ile nie najlepszym w dzisiejszych czasach, patrząc na polskie realia, e, chociażby ze względu na różnego rodzaju badania, jakie są prowadzone na modułach. Wielokrotnie będąc w fabryce sam widziałem, jak to jest robione, w jaki sposób jest to testowane, prześwietlane, składane, bez grama silikonu. To robi wrażenie, zrobiło na mnie i to wrażenie również przekazuję dalej właśnie dla tego czy innego inwestora.
Dział techniczny, który jest gigantycznym wsparciem dla każdego instalatora, właściwie można powiedzieć, że dwadzieścia cztery na dobę. Mało jest firm na rynku, jakichkolwiek producentów, którzy dają tak wysoką gwarancję dwudziestoletnią, produktową. Gwarancja przede wszystkim rusza po podpisaniu protokołu odbioru, a nie w momencie sprzedaży, gdzie nie wiadomo, jak długo te moduły leżały na magazynach. Więc to są dość mocne argumenty.
Oczywiście odnawialne źródła energii to jest przyszłość i to już chyba każdy to wie. Myślę, że nie ma w kraju przedsiębiorcy, który się nad ten temat nie zastanawiał i nie planuje tego po prostu zrobić. To jest wszystko, co robimy i to, co powinniśmy robić, powinno chronić naszą planetę, więc inwestowanie w odnawialne źródła energii jest, myślę, najlepszym, co możemy zrobić dla siebie, dla naszych dzieci i dla planety.